Halo, halo, witam Państwa, z tej strony Christian i oto już po raz chyba piąty. Już oto kolejny odcineczek z R osiem, gdzie ostatnim razem skończyliśmy z wielkim przytupem, bo naprawdę, o, proszę, tutaj czegoś pominąłem. Gdzie teraz już mamy za sobą poznanie Lady Dimitrescu, jej córek i ogólnie wszystkich tam pozostałych. Też mieliśmy pierwszy raz opcję sklepu, a teraz idziemy zwiedzać
Where have they taken Rose?
część zamku Lady Dimitrescu. Tutaj coś trzeba będzie dać, tutaj też coś będzie trzeba dać. Tutaj. You can't use it here. Czyli też trzy, dwa, cztery, jeden. Aha. To się szykuje naprawdę ciekawe. Ciekawe. A co ciekawe. O, o kurde, co jest?
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase?
Nie no, na razie no to...
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Zobaczmy, czy coś tu się zmieniło. Ale nie, tutaj nic się nie zmieniło. Dalej to samo. Plus pieniążków też mam z...
Till next we meet.
<coughs> za mało. No coś mamy tutaj jeszcze? O kurde. You can't use it here. Co? Hmm. Nie, nie mogę tego tu użyć. Family photo tym bardziej. Ale możemy zapisać grę. Ogólnie jak sami widzicie po moim wystroju, to już trzeci odcinek z rzędu, który nagrywam, ale no po prostu mega się wciągnąłem teraz, no i no chcę cały czas nagrywać. No dobra, chodźmy pierwsze tutaj sprawdzić, co będziemy tu mieć. A czekajcie, my tędy wchodziliśmy chyba. Tak, my tędy wchodziliśmy, to dobra, to my idziemy na górę.
Dobra, jak na razie jej tu nie ma. Ale wiem, że będzie to ten sam motyw, co był z Nemesisem. Aha. Mamy coś tutaj? No nic poza w sumie krwią na filiżance. Ale tak jak mówiłem, będzie to ten sam motyw, co był z Nemesisem w trójce, którą też przegrałem, ale nagram pewnie jeszcze raz ją mimo wszystko, żeby było tutaj na kanał. Albo postaram się zuploadować tamte filmy z mojego gameplayu najwyżej na ten kanał. Ale dobra. Jak na razie chodźmy może tędy. No możemy. Look from the other side. No to idziemy na górę prosto. O kurde. No coś tu jeszcze? No chyba nie. Na razie taki, tak beztrosko sobie chodzę. Kurde, to będzie taki typowy labirynt, widzę. Wine room. U, jesteśmy w winiarni, no proszę. Ej, to co? Co my dostaliśmy teraz? Nie wiem, jakiś czem. W ogóle... Chyba te czaszki będziemy... O Boże, ja głupio zrobiłem. Później jak wrócimy się do Duke'a, to będziemy mogli chyba sprzedać te czaszki. Crimson Glass. To i też to może będziemy mogli sprzedać. Bo to są tylko treasure. Takie w sumie nie wiem, nagrody, czy co to, jak to inaczej nazwać. I can't. I can't. I can't. Dobra. W takim razie na razie nic tu nie znajdziemy w tej winiarni. Musimy poszukać czegoś innego bardziej. No tutaj już musimy znaleźć oko. No to na pewno jest ten pierścionek, to dobra. Tutaj tędy też nie przejdziemy, bo... A chwila, ja może jestem idiotą po prostu, czekajcie. Jestem idiotą. Dobra. Nie było tego. O, która teraz córa? What?
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
O!
Let me swing slice your jugular and just watch. Taken alive, dead, which would you I can't hold back any longer.
O shit, shit, shit. O shit.
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
Aj!
Mother says.
Nie mamy za bardzo jak się uleczyć chyba, co nie? Kurde, chyba trzeba walczyć, no.
How's it feel?
Ej, no nie mogę nic zrobić, bez kitu.
Maybe I'll keep a souvenir.
Aj.
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
A, tędy ja miałem przejść, dobra, rozumiem. Ale zrąbałem w takim razie. A, i to tyle jak na razie, co nie? To dlatego nie mogę nic z nią zrobić. Tutaj mam jakieś notatki. It was my first day working on the castle today. I was most shocked to the senior staff were a woman. The mistress. <laughs> It's quite... Dobra, mamy wspomnienia tutaj z zamku. Ale kurde, nie rozejrzałem się to dobrze wtedy. Nie no, tutaj też nic nie ma za bardzo. A, tutaj jest przejście, dobra, nieważne. To chyba wiemy, kto się, co się święci. Nie no, nie będę wskakiwał tym do niej od razu. Chyba nas nie lubi, bo od razu uciekła. No i ja. Oho, ho, a tu co, kogo mamy? No nie, myślałem, że to ktoś jest, a to z wina się sączy. Chyba że? A nie, jednak dobrze myślałem, to nie jest do końca wino. O, co to było? Kolejny do shotguna, czyżby? Dobra, to, to chyba na razie... Na razie może pójdźmy tędy, żeby nie iść tą samą drogą co ona.
Zaraz najwyżej tam do niej dołączymy. Chyba, że... Chyba, że było zamknięte, to wiecie co? To sprawdźmy to. No, tak jak myślałem, zamknięte. Czyli jedyna droga to tędy. Gdzie tutaj nic za bardzo nie mamy do roboty. Nie wiem, co w ogóle mamy tutaj do roboty. Eee, Trust and Light. No i światło jakoś tak. Ale gdyby tak... Tego nie użyję. Bo tu chodzi o to, żeby jakoś to podpalić resztę, ale... Jak to do tego dojść, to dobre pytanie. O, właśnie! Jednak... A, no widzicie. Jednak aż taki głupi nie jestem. O, dobrze, że sam już włączył to światełko. Ble. Najgorsze możliwe cele. It's covered and red blood. No to fajnie, jakbym co nie zauważył. Ale nie, dobra, to raczej nic nie ma w tym. Tutaj co my mamy? O! <laughs> O nie, ja kiedyś pamiętam, jak niedaleko mnie takie jedno miasto jest. Tam jest basen, to właśnie kiedyś dzieciaki miały takie, żeby sobie usiąść. Co, co prawda wiadomo, było tam tępe te kolce, ale no. I tak jak się siadało, to... Mm. Nie mówię, że ja siadałem oczywiście, co nie? Jakaś miska. Coś mamy też. Mega dużo tutaj rzeczy jest. Naprawdę ciężko tutaj coś znaleźć, tak w tym wszystkim. Ale dobra. Chodźmy dalej. Powiem szczerze, to mnie nie wystraszyło, o dziwo. Sami widzieliście po mojej reakcji. Czekaj, co? Co tu pisze? Okej. Może to jakoś się mi przyda. A to w ogóle, czekaj.
Co to za dźwięki są dziwne? Ja się boję tam iść, bo tam naprawdę jakieś dziwne dźwięki słyszę. Kurde. No właśnie. Ja już chyba im nie ucieknę, to nie? Reload, reload, reload. O fuck, nie, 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 nie. Dobrze, że możemy sobie się wrócić, to to jest wielki plus. Fuck. O shit. Czy wy zdechniecie w końcu? O, ja one strasznie mają biją. O, czterysta dolców. Ale jeszcze jeden był. Jedno. Dobra, to już mnie wystarczyło, okej? O, fuck, nie ma amunicji, tak trochę słabo bym powiedział. Raz wystarczyło? Nie? To ja mogę jeszcze raz. pięćset dolców, dzięki! Powiedz mi, że to byli wszyscy naprawdę, bo jak nie, to ja się trochę załamię. Ale powiem wam, że bardziej bym się wystraszył, gdyby to była ta laleczka. Co była wtedy ten... Jak to się nazywa? Eee... No tam z pozostałymi w poprzednim odcinku. Ale dobrze, że... Pipe bomb? O! Pod nogi? Co ci wzięło? Co cię nabrało? Dawaj, no, zamachnij się. Dobra, teraz. Oj, pięknie, bryj. O nie wstawaj. Kolejne kilka dolców.
Dalej, coraz więcej. O, osiemnaście w ogóle, no, wiedziałem. No i możemy przejść chyba albo tędy, albo z drugiej strony. O, Jezu. Co ty próbujesz, moja droga? Nie podnoś się. Necklace. O Boże, ile ich wychodzi. Dobra, ale jakoś trzeba sobie dać radę, co nie? W końcu to jest hard. Tej miny ja się boję trochę używać, wam powiem. Wow! What the hell? Ale jeszcze jako tako udaje się je wyflankować. Dobra. Jest git. Bomby się na razie wolę po prostu z nimi korzystać. A. Czyli to my mogliśmy po prostu sobie je obejść. Nie tracić amunicji. Kurde, właśnie o tym zawsze zapominam, żeby spróbować przejść dalej, ale bez walki. A, jednak nie mogę tędy. No wiesz co? Chodź, wyflankujemy cię. Chodź, chodź, chodź. Dobra, dzięki. Dobrze, że my to staminy w tej grze nie mamy. To byłby problem i to nie mały. Aha, to nic nie ma? No chyba nie. No to nie ma, możemy wejść, bo nie mamy tamtego.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Nie przejdziesz, przeszła przez to, no pewnie. Dobra, wyflankować, wyflankować.
Bright red blood.
Leci dalej, o kurde, ona się chyba wkurzyła. Dawaj, przechodź, przechodź.
Where are you going, little one?
Oh shit. Ale całkiem fajnie się z nami bawi.
<laughs> Your bullets cannot harm. You stupid man thing!
O! No proszę, ciekawie.
Ej no! Ale ciacha!
Bare your teeth at us!
Ej no nie, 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 halo, halo, halo. Czyżbyśmy mieli się zaraz pozbyć jednej już z sióstr? Fuck. O, ona się tak szarżuje troszeczkę.
I'll slice your throat and stuff it with worms!
What the? Ale kopniaka zawalił. Teraz mogę cię strzelać, co nie?
I won't forgive you, you bastard!
Tak, teraz mogę. Ej no, nie ciachaj mnie tak. Przepraszam, przepraszam! Hard daje z siebie znaki.
I'm sick of fighting you.
Nie, nie mogę przejść, nie mogę przejść, nie mogę przejść, nie mogę przejść!
No pain.
Nie mogę przejść przez nią. Zablokowałem się. Najgorsze co może być. O, shit! No, nie da się uchronić przed tym. Ona ciacha cię bez, bez przyczyny. No mówię wam.
What? My body, it's breaking!
It's breaking? Dobra, warto wiedzieć.
I won't forgive you, you bastard!
Jeszcze chyba mam szansę, co nie?
I'll slice your throat.
Fuck, cholipka. Szkoda, że nie ma jeszcze żadnego.
Ugh. Don't believe it.
No, to już koniec.
How dare you bare your teeth at us! Ugh. I'll slice your throat and stuff it with worms!
Dasz mi przejść?
This can't be!
O, shit, shit, shit.
I'm sick of fighting you.
Aj, w końcu mnie dopadło.
Not like this.
O, no proszę.
O kurde. Powiem wam, ciekawa walka, naprawdę. A więc, dobra, mamy jedną z sióstr już za sobą. Też tyle dobrego. Ale musimy sobie, o, musimy, ale to musimy skraftować sobie naboje i to dużo. Zdrowia jeszcze mamy trochę, więc nie będę się leczył, ale wiecie co wam powiem? Że na tą chwilę sobie zakończymy odcineczek. Tak, mam nadzieję, że wam się spodobał. Co prawda było mniej akcji niż w poprzednim, ale no też mieliśmy Dimitrescu Daughters, więc chociaż tyle było fajnie. Poznaliśmy Kassandrę i jeszcze tą drugą, co teraz, no w sumie już tej drugiej nie ma. Ale no dobra. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeśli tak, no to wiecie, no walnijcie tam łapencję w górę, żebym wiedział, że wam się podoba. Plus dla osób, które nie chcą ominąć jeszcze pozostałych filmów, radzę zostawić subka. I cóż, widzimy się w kolejnych filmach. Siema.